W czerwcu ubiegłego roku odbyło się oficjalne podpisanie umowy na budowę długo wyczekiwanego parkingu wielopoziomowego przy ulicy Kamiennej. Termin zakończenia inwestycji wyznaczono na styczeń 2025 roku, jednak już wiadomo, że nastąpi to do końca tego roku.
Prace tak naprawdę są na ukończeniu, trwają ostatnie testy całego systemu, ostatnie prace wykończeniowe. Wszystko wskazuje na to, że w listopadzie nastąpi oficjalne zgłoszenie zakończenia prac. Wtedy nas będzie czekał jeszcze odbiór, rozruch całego budynku. Oczywiście trochę to potrwa, bo to duża inwestycja. Spodziewamy się, że parking będzie oddany do użytku dla kierowców w grudniu.
Parking będzie przeznaczony na 325 samochodów i ma być bardziej atrakcyjny niż parkingi w centrum. Znamy też już nazwę, jaką będzie nosił.
Jeśli chodzi o nazwę, to na jednym ze spotkań pani prezydent z przedsiębiorcami z Kołobrzeskiej Starówki padła nazwa, żeby parking nazywał się Parking Starówka. Jest to dobry pomysł wskazujący dokładnie komunikację całego centrum i tego obiektu, więc jak najbardziej trafiony pomysł zostanie zrealizowany.
Dojazd na parking będzie specjalnie oznakowany na wszystkich wjazdach do miasta.
Przygotowujemy się do całej inwestycji takiego inteligentnego systemu transportowego, która będzie polegała na tym, że na wszystkich wjazdach i w różnych punktach miasta będą tablice informujące o tym, na którym parkingu są miejsca i ile tych miejsc jest, więc to jeszcze przed nami, tak samo jak i budowy kolejnych parkingów. Kolejny powstaje już w porcie. Projektujemy następne parkingi, chociażby przy ulicy Fredry.
Koszt budowy parkingu przy Kamiennej to blisko 31 milionów złotych. Na to zadanie miasto uzyskało dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład w wysokości ponad 27,5 miliona. Inwestycję realizuje firma PKBXBet SA z Poznania.